Elo, za 3 dni wyjazd. Maroko na Saharę, kurwa. Będzie zajebisty vlog, będzie zajebista zabawa, będzie zajebiście. Pozdrawiam mamę.
No cap, you know the floor is lethal. We win it, then we got the cheat code. The fans on the west and east coast. My main bitch from Puerto Rico. I bought a private jet to Rio. I say that they feel like a hero. I keep it extra clip like B-roll. We fucking keep it on the D-low.
Najmniejszy siedzi z przodu.
Największy byk. Bo sam odpaliłem i powiedziałem, że ciekawy, czy Alan coś zaraz nagra. Pewnie tak, bo się rozbudziliśmy.
<laughs> I trzeba nagrywać. Let's go, aloe vera.
Przedstaw zawodników. Dzisiaj
Przedstawiamy zawodników.
Nie.
Pytaj, skąd jestem, skąd ty się w ogóle wziąłeś? Pojebałeś jak Fernando Torres. Umiem beatbox, kolega umie cripwalk. Słuchasz tego na przerwie w szkole. Trzymam fiuta między cycem.
Ja pierdolę.
Ale podzielę się z nią freską, no bo przy niej jestem jak dziecko, to Ketson.
Przesada. Weź to.
Ona się pyta mnie, to i nie siedzi, ale ona siedzi i skacze jak dziecko. Patrzy się na mnie, podrywa mnie kreską. Pyta się, kiedy otworzymy fresko. Yeah.
Nie no, są zajebiste, ale mają być jakieś efekty specjalne następnym razem, jakieś wybuchy, wiesz, o co chodzi.
Teraz mam taki wybuch na twojej mordzie. Dobra, jesteśmy w jakiejś dziczy. Co my tu w ogóle robimy?
I uleczył mnie samolot. Tak mnie napier zatoki, że myślałem, że mi łeb wybuchnie, ale teraz jest mi lepiej, jak wysiadłem. I jest ciepło, więc będzie mi lepiej. Mega boję szczerze trochę. Jak widziałem te slumsy, boję się osób karnacji śniadej, że mnie okradną. Ale mam specjalnie po to tą torbę i miejmy nadzieję, że to się nie stanie.
Ale jaki jest plan? Co my teraz robimy w ogóle?
Nie wiem.
No.
Wpłacam za klijacza kaucję.
Tutaj takie chińskie deale są dobijane tureckie od godziny, że to...
Bo życie kiedyś było
Nie macie kurwa z Rewo?
Ja nie mam.
Ja nie mam.
łatwe.
Nikt nie ma karty.
Ja mam, ale ja nie mam hajsu na Rewo.
A co?
Zablokować dikembę albo wyhamować mnie prębo. Myślę o tym, co było i mi chyba nigdy nie przeszło. Zachód słońca był złoty, potem razem szliśmy na techno. Myślę o tym, co było i mi
Ale kołpak też kurwa przytarło.
Digo pierwsze 15 sekund.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Nie no, to może odzyskamy trochę.
Jo.
Ej, dobra, bo wjechaliśmy na jakąś miejscówę, gdzie niby jest nasz dom i nasz dom jest chyba o tam, tak mi się wydaje. Czekaj. O tam.
Teraz będzie house tour.
Czekamy na typa. Ale tu jest strasznie... Strasznie dziwnie tu jest. Ale mi prześwietla tak, co jest. No. Ja wychodzę z samochodu. Ziomek się modli normalnie. Can we go with you?
With your...
I think it's better for you to take your car.
Okay.
Okay? I come back here.
Okay. Ja to złapałem 3 max. 3. I to wiesz. Tylko 3. Zaczynają nas mówić arabski.
A tu ładnie pachnie, nie?
To ja.
Oh my god, bro.
Only the parfum. Maybe if you like would mix it to mix it with alcohol. Okay, and how much?
Maciej miksuje własne perfumy.
You welcome. This is nice, but wait.
Where are you from?
Poland.
Oh, Polska.
Yeah.
All fruit, mango, pineapple, dragon fruit, banana, all fruit.
Yeah, yeah. Yeah, no, Poland, bro. Poland zajebisty restaurant. A my jedliśmy już, dzięki mordo. Let's go.
<laughs> Ja mu powiedziałem w ogóle od razu, że ja nie kupię tego, bo mi się nie podoba. A on mi mówi, że trajuje. Zrób mi wodę.
Żeby się nie ubrudził. Przed spankiem. A to? Ja to o tak oto, chłopie.
Let's go! <laughs> Yeah!
Jeżdżą.
Ale do nas trąbisz?
Do ciebie chyba trąbią.
Nie, co tu się dzieje?
I za tym osłem stary.
Poznałem ją na plaży w Demar.
Tu jest pełno takich małych sklepików. Wszystkiego, jakichś torebek, ręczników, szmatek, wszystkiego i zgubiłem chłopaków, nie mam pojęcia, gdzie są. Pozdro.
Kol. Nie wiem, co mówić, no. Wakacje. Pały kurwa lubią też Real i jesteśmy dogadani tu z wszystkimi.
Osły są.
Gdzie Chmielarek?
Ej, ten ich król wygląda jak Karolak. Pa. Ten król wygląda jak Karolak, nie?
Tego.
Nie, on se manczuje na luzie. Tu ogólnie jest mega syf, mega brudno, mega dużo skuterów, wszystko pełno ludzi i nagle idziesz, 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 wchodzisz w jakąś uliczkę i jest totalnie inny świat. Sami biali ludzie, kawkę piją, siedzą, rooftop w ogóle ładnie, potem znowu wychodzisz i jest brudno, syf i taka. I cały czas te skutery. Te skutery to... Ty, jak mnie nie uderzy skuter przez ten cały wyjazd, to będzie cud. Miałem tyle już sytuacji, że on przejechał chyba obok mnie dosłownie, tak? Ty, patrz, chodź tam, please. Ja chcę przelać herbatę. Pokazać Polakom, jak to się robi. Pokaż to. O. Let's go.
Fail. Fail. Wczoraj zrobiliśmy plac. Taki najsłynniejszy tutaj w Marrakeszu, gdzie siedziały największe kurwa dzikości, jakie widziałem tylko. Kurwa małpa na smyczy, jakieś kurwa wędki, najwięksi skamerzy.
Małpy, koncerty. Jakiś gość nas zauważył, podszedł do nas, zaczął nas na Allaha nawracać w ogóle, że...
A wczoraj zrobiliśmy też, o właśnie to było na wszystko na tym placu, nie?
I właśnie na tym Dżema Alfana byliśmy w fajnej knajpie, no i zwiedzaliśmy sobie tutaj Medynę i potem wróciliśmy już na chatę, była lekka tutaj biba u chłopaków, ja poszedłem w kimę.
Pusta.
A dzisiaj od samego rana jesteśmy już w centrum Medyny Starej.
Tak, jemy właśnie śniadanie.
Tak, zjedliśmy bardzo fajne omleciki od bardzo fajnej pani. Bardzo, bardzo polecamy tą miejscówę.
Dokładnie to od tej pani.
No i teraz idziemy do najsłynniejszej kawiarni tutaj w Marrakeszu, czyli Bacha Coffee.
Pani jest gotowa.
Tak naprawdę mówi się Basza.
Godzinę temu zarezerwowaliśmy się na kolejkę i właśnie chłopaki poszli, Maciek z DJ-em. Kolejną godzinę stać, ale już jakby z takim bazem, nie? Jak to się nazywa? No z tym co pipka, żeby wchodzić, nie? I tam się 2 godziny czeka, żeby się napić kawy i ciastka, nie? Mam nadzieję, że będzie worth it.
Zajebiście.
Jesteśmy w najlepszej kawiarni na świecie. Ja piję kawę z Etiopii, Maciej pije kawę jaką?
Pokażmy. Jest tu bardzo dużo kaw.
Patrzcie, to jest cała książka kaw.
To jest w ogóle z 1910 kawiarnia. Czekaliśmy 2 godziny, żeby się tu wbić. Jest fajniej, jest trochę drogo, ale nie jest tak źle. A ja wziąłem jakiś God Bless America. Golden Eagle Coffee, the exceptional Arabica from the land where coffee was born.
Africa is mix of American coffee with African coffee. So please, we wanna drink four scoop without nothing. You cannot see marble with chocolate for me.
Korzystając tutaj z okazji, przekazuję serdeczne pozdrowienia dla dwóch największych burżujów, ale niestety ich brakuje. Jest to Andrzej Dykiel, który w każdej restauracji bierze przystawkę, drugiej deser, co jest bezczelne.
Tykiel jakby było manżowo.
To jest bezczelne, Andrzej, swoją drogą ci powiem. Wielki burżuj.
Ale dzisiaj Maciej zamienił twoje miejsce.
Szczerze, pierwsze miejsce. Oraz Johnny Pork, czyli młody Jan Pszczoła. Również ogromny burżuj, ogromny głodomorek. Prawdopodobnie bardzo ich boli, że ich tu nie ma, ale pamiętamy o was i was kochamy. Pozdrawiamy. 4 ciasta, 4 kawy i chuj.
Ja mogę pozdrowić Daniela Zinkowskiego, który jest prawdziwym epikurejczykiem.
Ale ładnie pachnie, czujesz?
Z tego.
Z tego ty.
A to nie jest do tego, do... Ogólnie, gdzie tu nie pójdziecie, to są dymy.
Mega dymy. Poszliśmy sami, bo chłopaczki <laughs> przyrzydzili na atrakcję. Każdy z tych to jest grób hejtera Multiego. Pozdro Multi.
Ty, ale stylowe mają te groby, nie?
No, fajne.
Leżą sobie na swagu. Widzimy tutaj idealny przykład architektury arabskiej.
Te grobowce i groby pochodzą ze Złotego Wieku Maroko, gdzie rządzili ci Saudyci właśnie i wtedy najprężniej wszystko działało w tym państwie. Dynastia Saudytów, nie? I było zjednoczone Maroko po jakimś rozbiciu dzielnicowym. I te groby to w ogóle, nie wiem, ktoś je zamurował i 200 lat tutaj niszczały, bo nie chcieli o nich pamiętać ci przy władzy wtedy.
Czyli pewnie nie chcieli pamiętać tamtej władzy, bo ich kurwiała i po prostu sypali to w pizdu.
Tak. No. 70.
70.
Kurwa, weź. Sorry.
No ty jesteś moon. Taki jest outfit do Nobu. Czy mnie wpuszczą? Zobaczymy. Mam dziurę. Patrzcie, jaką mam dziurę tutaj. Jedną tu? Nie, i tu mam jedną jeszcze. Widać czy nie widać? Nie widać nawet, ty, ale jaja. Ten taksówkarz właśnie wyszedł z taksówki, posadził kaktusa i wraca do roboty. Słowin powiedział, że lubi sweet before sour i kremluje.
To jest najlepsze, co jadłem. To jest takie pyszne.
Najde.
Macie, co się dzieje? Bo ja nawet nie wiem, co się dzieje.
Okulary. A my w ogóle nie nagrywamy vloga.
No w ogóle nie nagrałem vloga.
Nie wiem, czy wyjdzie vlog z tego.
Wyjdzie.
Ale Madrid. Ja nawet nie miałem koszulki Realu teraz.
Po prostu krzyknął Hala Madryt, nie?
Po prostu krzyknął Hala Madrid.
Wczoraj chłopaki w ogóle pojechali na wodospady, a ja złapała mnie klątwa faraona i żygałem przez 7 godzin w domu sam.
Wczoraj w ogóle kameraman umarł.
Zostawili mnie. Perfidnie mnie zostawili.
Nie, zostawiliśmy mu leki i tak dalej, no.
Ma dwie kapsułki elektrolitów i 3 butelki wody, nie?
Węgiel, nifuroksazyd, dużo leków. No i pojechaliśmy na małpy i na wodospady. Tutaj zdjęcia. No bo nic nie nagraliśmy, bo go nie było, więc już nikt inny tego nie zrobił.
Yeah, I don't fuck with anybody, but I'ma fuck with you, girl. Bitch, I'm way too zooted. Hop on me and be like, vroom, yeah. I can't waste my time, 'cause I got better things to do. Dzwonię do farmera, no i palimy na pół. Czytaj, plaga przez ust kreską, bo nasze koło jest zamknięte tak jak fresko. Bo nas kurwa nawet nie dogonisz Teslą. A od tamtych proszę nas oddzielić kreską.
Paszula malajchem.
W miejscowości Casablanca.
A nie znamy się od dziś, Casablanca. No, będziemy w Casablance za 2 dni.
Normalnie skuter na linkę, ziomek, żeby wyłączyć skuter, rozłączył linki i tyle.
Niedosyt.
Niedosyt.
No nie?
Mega, mega wolny.
Dobrze, że tanie było.
Bardzo tanie.
Było tanie i średnie.
Tak. Tak jak wszystko, jak jest tanie, to jest zawsze średnie, no.
Ale... Nie, no nie zawsze.
Najczęściej.
Ale... Nie, wkurwa się, no jakiś... Mi nie mówi mi, że nie mogę driftować i jak świr. Jak i niby inaczej mam jeździć?
Karola wyrzucił z motoru wodę.
Jakiś...
Ty no ty jesteś...
Trzeba będzie wypipkać, to wypipkasz.
Wypij.
To nie jest nasz stolik chyba, co nie?
Bo może być.
This is not Paris. This is not London. This is not LA. No.
Pokaż im, co to znaczy zajawa. No ty im pokażesz.
Ale co znaczy zajawa?
Pokażesz im jakieś yo, stary, yo.
Pokaż godzinę.
8:12. Pokaż.
Codziennie wstajemy o 11, jo, a dziś jesteśmy o 7, żeby pojechać do YSL, gang, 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 shit.
Yo.
Będziemy w YSL muzeum, będziemy w ogrodach, po chuj my tu jesteśmy, I don't fucking know, bro, but idziemy w klapkach i w tych samych spodenkach od 4 dni. Let's go. Co za słup?
No, pomnik świętego Laurentego.
Był to też jak święty Laurenty?
No i w Saint Laurent.
Ulubiona piosenka Kizo to jest Zielony Szmaragd.
Zielony szmaragd, Mercedes. No, mnie też na Munik widzę.
No powiedz, ja to wrzucę na vloga. To co powiesz teraz, wrzucę na vloga.
Kocham ludzi śniadych.
Patrzę na Fantę z Maroko. Jabłkowa Fanta. Nie widziałem takiej nigdy. Co kupujesz?
Kole.
Kolkę mam, czujesz?
Tak, 5 dirhamków. Złotówka.
Yo. Casablanca. Let's go. Tu jest jakieś normalne miasto, już tamto w Marrakeszu był taki syf. Tutaj już wygląda to bardziej cywilizowanie.
On nie szczaił.
Nie szczaję, ty mu za długie pytanie mu zadałeś, co ty w ogóle myślałeś, że on ci odpowie, stary?
No to pójdźmy se stąd, to nie ma... No możemy Ma takich kurwa Amalfi, Portofino.
Nie ma właśnie, nie ma, że tutaj albo jest Big City, New City, albo jest Megakol w jakiejś małej mieścinie.
Albo jest z Hiszpanii, albo z Syria.
Chuj głębi.
Hit.
Ale to jest dla mnie jakieś państwo w państwie, to w ogóle jest...
Ale co, Marrakesz czy...
Tak, tak.
Ale pewnie większość Maroko tak wygląda. Tutaj pewnie jest fajnie.
Nie no, większość Maroko to jest nad coastem, a ta część Sahara, Agafa i tak dalej, pustyna to jest mniejsza, bo tam przecież w
Tak?
Ile?
ogóle nie ma ludzi na Saharze, a to i tak zajmuje mniejszą część kraju, bo tam Sahara Zachodnia jest, ale tam jakby nie ma prawie rządu ani ludzi, więc w sumie to chuj.
Wszędzie jest tak fajnie. A ten co my płaciliśmy, ile my płaciliśmy za kolkę? O!
<laughs> To jest idealnie, co tu się dzieje cały czas.
Tak, to jest idealnie.
Palace, Magma to Palace i Casablanca Beaches.
Skorki, kurwa, no nie wiem. Może my chcemy...
Nie no, ty.
To jest takie zajebiste, że to jest. Boże.
Dobrze, dobrze jest taka, są takie osoby, które nie mają zajawki.
Dobrze, że jest taki chmielarek bez żadnej zajawki, stary dziad, geek. Jedyne co robi, chodzi na siłownię, chodzi na jakąś
Które zajawki. Tak masz sandały.
I robi...
zjebaną medycynę, jo, kurwa medycyna, mam kobietę, jestem chmielarek, mam plan.
Mam plan na życie! Mam plan na życie!
Super, Chmielarek.
Jest taki Alan, jest taki chmielarek i dzięki temu właśnie nie giniemy, ale dzięki temu też robimy fajne rzeczy.
A Alan jest talibem.
Powrót do Syrii.
Weź, kurwa, szybko idźmy do tych rzeczy, bo ta Syria to mnie Mi to muni jakiś, wiesz, arystokrackie seafood, chłopie, nad morzem.
No mu nad morzem.
Nie, nas teraz zajawa ponosi.
Chuj, no odpalaj te po prostu zabytki, żeby były.
Ale jest ładnie.
Ale gdzie ty k***a prowadzisz?
No ładnie, zobacz, różowe ściany w ogóle.
No
Nie no, ładnie.
nie.
Kurwa, slam.
Jakaś melina jeba.
Pokaż do vloga, pokaż.
What happened, dog?
5 dirhamów.
Ile to złotych?
Nie wiem, dwa coś. Z pistacjami. W Lidlu. Taki 7.
Przestraszyłem się, że ten typ chce mi zabrać telefon. Ty w ogóle wie, gdzie my jesteśmy?
Byliśmy właśnie.
Jak się nazywa ta miejscowość? Ja nie wiem.
No Rabat tylko, że obrzeża.
Przedpowiedz.
Jesteśmy pod Rabatem, zmieniliśmy lokację. Jesteśmy on the seaside. Tam jest morze. Jest godzina 23 prawie. My jemy jakiś nie wiadomo jaki obiad, kolację. Po trasie.
Dobre.
Dobra.
Jest kurwa mać.
Uważaj, bo ci na frytę poleci ta.
Jaka kurwerka.
To jest niezłe, kurwa, że wiesz,
Atlantyk. Idziemy zjeść śniadanko nad Atlantykiem. Pod Rabatem.
Ostatnia oliwka.
Tylko spróbuj dotknąć mojej.
W życiu by mi to do głowy nie przyszło, ale teraz?
Raz, dwa, trzy, cztery, 8, 9, 10 mam.
No.
Janek chilluje bombę.
Ja pierdalam się!
Spotkaliśmy ratowników wodnych, którzy zebrali sobie kraby i normalnie w łapach je niosą i idą je smażyć i jeść. Tylko nie nagrałem tego z dźwiękiem, bo gadałem przez telefon akurat. Ej, zajebiście, czekaj. <laughs> Let's go!
Dobra, 3.
Nie, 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 co ty robisz? Ja z tym oto osobnikiem i z tamtymi osobnikami wypożyczyliśmy deski surfingowe i lataliśmy sobie na falach. Trochę pokracznie nam to wychodziło, ale typ powiedział, że jak na pierwszy raz to mega fajnie. Fale, let's go.
Elo? Kolejny dzień, ale trochę odjebaliśmy. Znaczy byliśmy surfować ogólnie. Nie wiem, chyba nie ma żadnych w ogóle dowodów na to.
Nikt nie nagrał.
Nie, miał, tam skakał ork na tej desce, coś tam świrował. Fajnie było, zajebiście, szczerze. Uznaliśmy, podjęliśmy już strategiczną decyzję o następnym vlogu z Portugalii.
Następny vlog z Portugalii.
2 tygodnie jedziemy na surfowanie, jedzenie lokalnej ośmiornicy.
Spanie w hamaku i w kamperze.
No to jest już jakby klepnięte, to w ogóle nie jest pomysł, to jest po prostu tak będzie. No i ja skończyły mi się skarpety, wziąłem za mało skarpet, jedziemy do Birkenstocka kupić normalne buty i nie chodzę w skarpetach. I tak się właśnie rozwiązuje problemy. Tak się właśnie rozwiązuje. Dzięki, Boże.
Druga dziwka.
Frajerzy tam.
Ej, weź nagraj to, co się odjebało.
Drugi kurwa ciapak jebany.
Ja nagram tych policjantów.
Nagrywaj wszystko w ogóle, dzieci nas napadły, okradły nas prawie, że...
Ej dobra, bo już mnie skanceluje.
Znaczy chcieli nam zajebać hajs, my im dajemy 20...
Na początku chcieli od nas w knajpie jedzenie.
Dajemy im 8 złotych, jedzenie żebrały, poryło nas i chcieliśmy im dać hajsu, no to dobra, uznaliśmy, że dobra, damy im trochę hajsu, to daliśmy im tam, nie wiem, te 50 dirhamów.
Dać 50 euro.
Normalnie rzucili się na nas we trójkę, zaczęli się na chłopy z dziewczynkami o hajs normalnie, na tubę normalnie chciał sprzedać swojej, nie wiem, siostrze czy komuś.
Zaczęli się bić. Pokaż to na to zdjęcie.
Biegli do restauracji, chcieli nam szerpaka.
Wbiegli do restauracji, chcieli za telefon.
Pa, o te dzieciaki, zobacz to normalnie.
Takie dzieciaki.
Daj dalej następne zdjęcie, pokaż.
Nie, już. I teraz złapała nas policja i za to, że Paszko miał źle pasy, kurwa 300 dirhamów.
No nie no.
Łapówki.
Zwykła łapówka, kurwa.
Źle pasy, no co to w ogóle było?
Dałeś mu 200 czy 300?
200. Ale dlatego on pisał On dlatego pisał 200, bo zobaczył, że mam 200 w gotówce.
A, czyli chciał 300?
Blue 100 yeah, the thin way. I'ma do it like Sensei. I ain't smoking no midway. Give a fuck what your friends say.
Kiedy ostatnio nagrywałeś? Po tym jak nas napadli?
Całe życie.
I co powiedział?
Tak.
Nagrywałeś?
I mi po francusku jakieś dyrdy małe już niech spierdala.
Oj, drifty! Ja.
Nie wytrzymała tego.
Nie.
<laughs> Idziemy na krepa z Nutellą. Krep z Nutellą. Oh my days.
Prepare for the spring, ahead of the game. She bangs in my name, give me head in the range. My crib like my car, they all had to make. I pissed on the law, left all killers.
Wszystkie auta porysowane, kurwa.
Co tam?
Co na słuchawy?
Ja odpalam, kurwa, największy klimat tego kraju. Ej, szczerze? Ja strasznie lubię tą nutę. Mam to w piździe.
Ona jest zajebista.
Zajebista dla mnie.
Ale ja sobie wyobrażam właśnie, jak słyszę tą nutę, to sobie wyobrażam, stary, że mam 13 lat, siedzę w gorącym pokoju w wakacje i napierdalam w fifę.
Ta.
I to ta nuta leci, jak otwieram jakąś paczkę.
Ej, bo...
Ogólnie dzisiaj nas czeka 20 ponad godzin podróży. Przemyciliśmy, co mieliśmy przemycić.
Przeszliśmy kontrolę, przemyczyliśmy. Uwaga, uwaga. Proszę.
Obraz i czajnik.
No, także pozdro. Jesteśmy teraz, właśnie wbijamy, kupujemy zegarek Maserati, okulary Tom Ford i Swarovski Chain.
Swarovski Chain Iced Out. Jesteś w gazie?
No, ale mi gorąco, w chuj.
Tak. To był chyba najgorszy lot w moim życiu. Jeezy.